Jestem u podnóża Piotrówki, czyli grodu radomskiego z początków powstawania Pols- państwa polskiego. W momencie, kiedy tutaj poznaniacy przyszli, po prostu włączyli ziemię Wiślan, a Radom najprawdopodobniej należał do federacji e, tych plemion, które tworzyły państwo Wiślan. No i tutaj powstało grodzisko, e, gdzie no, przez pewien czas pilnowano, żeby na czas były odprowadzane podatki. No ale nie o tym. W latach siedemdziesiątych oglądałem jeszcze zdjęcia, to nie było tak zarośnięte i nie przez gatunki inwazyjne drzewiaste, chociaż tutaj mamy wierzby, a nie jest to gatunek inwazyjny, no ale tutaj macie całą aleję klonów. Tam gdzieś odzywa się strzyżyk, e, gdzieś też odezwał się paszkot, dzięcioł zielony, kowalik. Jest naprawdę dużo, e, dużo, dużo e, ptaków, które się w tej chwili odzywa. Natomiast nie o tym chciałem rozmawiać, tylko o stawie, który tutaj na tych zdjęciach z lat siedemdziesiątych funkcjon widać było. No i ten staw tutaj, resztki tego stawu mamy tutaj, w tym miejscu. No w tej chwili to jest oczko wodne pokryte rzęsą, natomiast no, kiedyś to był prawdziwy staw. Jeszcze ponoć w latach siedemdziesiątych. No i odzywa się kościół Świętego Wacława, czyli tutaj ten kościół nie najstarszy, bo najstarszy był na Grodzisku, ale później na Starym Mieście, jak już powstało miasto na prawie średzkim, no to kościół Świętego Wacława został wybudowany, no i w tej chwili się rozdzwonił. Czyli jak mniemam, jest godzina hmm, chyba ósma, dlatego czasu zimowego, w którym przeżyłem większość życia, aczkolwiek za nim nie tęsknię, ponieważ czas letni daje to, że mamy po prostu godzinę dłużej słońca, czyli jak wracam do domu, to jeszcze mogę się przejść chociażby w takim terenie, posłuchać ptaków, pooglądać. Może ta godzina to niewiele, ale to naprawdę dzisiaj zobaczycie wieczorem, jak brakuje tej godziny, jak, jak brakuje. E, jedyna pociecha w tym, że będę wcześniej wstawał do pracy. E, będę wstawał o czwartej trzydzieści, czyli tak naprawdę o piątej trzydzieści, więc no dzisiaj nie miałem problemów z obudzeniem się, ale nie mogłem też usnąć. To jest zupełnie inna historia. Już organizm jak się przyzwyczai do czegoś takiego, no to w tym e, rytmie e, funkcjonuje. E, no i kawałek obniżenia tutaj. E, to jest użytek ekologiczny, niedoszły użytek ekologiczny. Mokradło, nie udało się go załatwić. E, zazdroszczę trochę moim kolegom historykom z Radomia, którzy sobie siedzą gdzieś w, w Strzyżyk tam przed nami się pięknie odzywa jeszcze, słyszycie go?
Śpiewa tam z oddali. Bo tu z boku to jeszcze rudzik. W każdym razie, no takie są e, e, poranki. To, co słyszycie tutaj, to jest kanał odwadniający. Zresztą tu jest dwa. Ten jest nieczynny, drugi niestety jest czynny. On nie jest, on drenuje cały czas nam torfowisko w Radomiu. Ach, jakbyście oglądali moje filmiki, to tam jest ileś tam takich właśnie filmików dotyczących, a tutaj ślady. No po nas, po Radomianach, tak, po mieszkańcach Radomia. Nikt inny. No, przynosimy pełne, a wynosimy, a puste zostawiamy, bo po co? Może ktoś posprząta. Ja nie będę sprzątał. A dlatego, że wiem, że później się znowu pojawią. Ale to, co biorę z sobą, no to przynoszę. Inna sprawa, że miasto tutaj nie wystawiło żadnych koszy do selektywnej zbiórki, a poruszamy się po terenie, który należy w całości do miasta. A więc do jakiejkolwiek zbiórki. No i kwestia zagospodarowania tego turystycznie. Na razie też pomysłów jest dużo, natomiast realizacji prawie żadnych. Tak jak mówiłem, zazdroszczę moim kolegom historykom, którzy siedzą, piszą e, w jakichś ciepłych zakamarkach, w zacisznych gabinetach. No, może ich kurz trochę e, denerwuje e, w archiwach. Chociaż teraz archiwa są klimatyzowane, korzystałem, e, także wiem, jest całkiem fajnie. I dziś dochodzimy do buchtowiska. Popatrzcie, popatrzcie na nasze dziczki. One tutaj są gospodarzami w tej części. E, ale tutaj to chyba było też ich wypalenie. Zaraz podejdziemy, zobaczymy. E, jest masę rosy, no ale dziki zbuchtowały. Nawet jeśli tutaj było, nie. To jest po prostu buchtowisko. Chociaż tutaj mamy osmalone, ktoś to próbował, podłożył ogień. No, ułatwił pracę dzikom też, ale dziki tutaj dawno nie były. I po raz trzeci wracam do wątku, który przerwałem. E, dlaczego im zazdroszczę? Dlatego, że właściwie e, siądą, napiszą, jest ok. Czasami się uda wspólnie coś zrobić, tak jak tutaj zrobiliśmy wspólnie, bo to jest przedsięwzięcie wspólne, czyli utworzyć Park Kulturowy Stary Radom, który ma swoją nogę i historyczną, i archeologiczną, i środowiskową przede wszystkim. Także wspólnymi siłami coś się udało tutaj zrobić. Inna kwestia, że no, przed laty w dwa tysiące siedemnastym roku e, Nikt, który <laughs> przejrzał parki kulturowe, no wskazywał między innymi jako negatywny przykład Radom, czyli funkcjonowanie, sposób na funkcjonowanie. No ale są takie, które funkcjonują, te parki kulturowe. O, słyszycie? Wodnik. Wodnik się odezwał. To nie dzika świnia, <laughs> nie te dziki, które buchtują, tylko wodnik. Wodnik jest tutaj, czyli ptak. Ptak e, bardzo piękny. Może kiedyś tam postawię jakąś fotopułapkę. I po raz czwarty nie skończyłem wątków dotyczących tej zazdrości. E, no my jako przyrodnicy nie dość, że musimy łazić w teren, co jest przyjemne, a później to wszystko opisywać, nie dane, nie, nad, nie podawane jest nic nam na tacy. No to później nawet jak coś fajnego znajdziemy, to musimy walczyć jeszcze z urzędnikami, którzy są odpowiedzialni za ochronę przyrody. Właściwie no, pobierają pieniądze z naszych podatków, między innymi z moich podatków. No i powinni tutaj być naszymi sprzymierzeńcami. W wielu miastach tak nie jest, niestety, i żeby coś zrobić, to bardzo dużo energii, bardzo dużo czasu i nerwów. A mnie osobiście kosztuje tutaj taka ciągła nawalanka. Chciałbym po prostu, żebyśmy się wzajemnie szanowali. No i żeby coś z tego wyszło, no żeby była jakaś pasja w tym. Coś takiego dostrzegam w Krakowie, jak tam bywam, wśród osób zatrudnionych w magistracie miejskim, a hmm, chociaż też narzekają oczywiście. W Warszawie też, wśród osób zatrudnionych e, e, właśnie wśród urzędników miejskich, tam po prostu są ludzie z pasją. Natomiast w bardzo wielu innych miejscach, a szczególnie niestety w subregionie radomskim, no to są po prostu urzędnicy e, i właściwie bardzo zadowoleni, gdyby się nic nie działo, żeby był święty spokój. No ale świętego spokoju szczególnie w tych czasach nie będzie. Musimy o tym zapomnieć. W wymiarze globalnym, jak i lokalnym. Niestety. No i tyle. Zaraz podejdziemy tutaj do miejsca, które gdzieś tutaj mamy odzywającą się. A tam kos oczywiście, tutaj sójka, jak mówi jeden z moich kolegów, i to całkiem słusznie fałszywy myszołów. Bardzo często udaje myszołowa. No tak to już jest z sójkami. O właśnie, patrzcie, wody jest jeszcze wypełniona. Tu w tym miejscu przecieka to kanalizacja. A, op. Teraz woda stoi, czyżby się to wreszcie zamuliło? E, nie sądzę. Ja wam pokazywałem, jak tutaj e, stróżki wody do tego. O, Do tego tutaj e, oczka wodnego spływały i były zasysane przez kanał deszczowy. Ten kanał miał być tutaj usz, u, hmm, uszczelniony przez wodociągi miejskie. O tym wiele razy pisałem, prosiłem, mówiłem. E, pisałem jako Klub Przyrodników Regionu Radomskiego. Pisaliśmy właściwie, nie tylko ja pisałem, chociaż ja przygotowywałem pisma. Natomiast no, to było sygnowane oczywiście przez klub. No i, i, i sprawa nam jest znana, ale teraz wygląda na to, ponieważ nie było tu żadnego uszczelnienia, więc samoistnie przyroda to uszczelniła wreszcie po iluś latach. No a tutaj e, mówię, e, jedna z partii politycznych, e, która współrządzi w Radomiu, rządzi w Radomiu, deklaruje e, działania takie proekologiczne, w tym przywrócanie torfowisk i mokradeł w Radomiu od siedmiu lat czynione są właściwie mm, działania, które temu przeczą. Także czy to będzie lepiej? <laughs> Myślę, że, że dla nas przyrodników to będzie tak samo, zawsze tak samo. Deklaracje są deklaracjami. Interesy poszczególnych osób, poszczególnych czy też firm są, są inną sprawą. Tu się zawsze będą ścierać, docierać. No i generalnie dobrze, żebyśmy w tej dyskusji, no bo po prostu trzeba uwzględniać też takie rzeczy, też nie tylko te super nasze przyrodnicze, fajny grzybek, ciekawy jaki, ale też, żeby to się dotarło, żeby to było powszechnie akceptowane, bo wtedy, jeśli będzie to akceptowane przez... O, Gil się odezwał. Będzie akceptowane przez ogół, wtedy łatwiej będzie po prostu ochronić ten teren. Natomiast jak widzicie tutaj, to są lata zaniedbań. To był teren, który Grodziska w Radomiu, który jeszcze prezydent Grzecznarowski przed wojną chciał przeznaczyć na bocznicę kolejową. Chciał ją włączyć. Zresztą tutaj wybudowano kanał rzeki Mlecznej albo Radomki, jak kto woli. Ja mam swój na ten temat, na temat tej nazwy pogląd. Natomiast no, później o tym zapomniano i właściwie tutaj były takie wstydliwe zaplecze miasta. Rzucono tutaj całą infrastrukturę, stąd te sieci gazowe, kanalizacyjne, nie dbając o przyrodę. Jest tutaj dużo nakładów e, takich budowlanych nakładu, mówię w postaci jakiejś gleby przywiezionej z zewnątrz, gruzu. Tam też niedaleko za tymi drzewami widać takie zadrzewienie. Tam kiedyś funkcjonowało wysypisko odpadów medycznych. Podejrzewam, że to z, z, ze szpitala starozakonnych, tego, który funkcjonował jeszcze do lat czterdziestych, a później jego pensjonariusze, nie wiem czy lekarze, zostali bestialsko na łóżkach swoich zamordowani przez, nie wiem, przez S S przez esesmanów, w każdym razie przez, przez, czy przez żołnierzy Wehrmachtu, w każdym razie przez Niemców. No i tak chyba ten szpital Świętego Aleksandra, bo w dziewiętnastym wieku przed wybudowaniem szpitala miejskiego skończył swoją działalność. A może się mylę, mówię, nie jestem historykiem, jestem przyrodnikiem. E, jeszcze podobno dwie godziny będzie słoneczko, o ile to można zas-, nazwać słoneczkiem, bo chmury coraz większe, a później do piętnastej ma być e, szaro-brur, szaro-buro. Lubię szaro-bure kolory, czasami w odpowiednim e, nastroju też ma to swój, e, swój wdzięk i też jest fajne, ale nie dzisiaj, także idę sobie na zalew na Borkach, bo już mogę, e, bo już mogę, tak, moje trzy przepukliny, dwie pachwinowe, jedna brzuszna, teraz mi pozwalają. Chociaż przed operacją myślałem, że to jest jedna przepuklina, okazało się, że miałem trzy przepukliny. Jeszcze raz z podziękowania dla lekarzy z Iłży, którzy to e, przeprowadzili. Ja w tej chwili całkiem fajnie sobie chodzę. Wreszcie mogę, zasięg mój jest większy niż kilometr, a jeszcze cztery miesiące temu e, kilometr dla mnie był wyzna-, wyzwaniem. E, oczywiście e, musiałem odpocząć i robiłem kolejny kilometr i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jeszcze troszkę pobolewa, jeszcze czuję te kąty tej siatki, która mi została wszyta, umieszczona w moich powłokach brzusznych i mnie utrzymuje to wszystko na miejscu, ale już jest zdecydowanie lepiej, już mogę chodzić, już naprawdę być może niedługo zacznę biegać, a chętnie bym też zaczął jeździć na rowerze, no ale muszę się jeszcze z miesiąc powstrzymać, jeśli nie dłużej. Szkoda. W każdym razie, no tak, przez ostatnie dwa lata właściwie rower pokrywał się kurzem.
No i mamy psy. Niestety bez, bez smyczy. Co tutaj może być problematyczne, dlatego że dziki się tutaj pojawiają, a dziki zazwyczaj nie dają sobie w kaszę dmuchać, no i później są pretensje do władz miejskich, żeby dziki zostały postawione do pionu, bo stanowią zagrożenie dla psów.